Ludzie, mam, złapałem wielkiego doła. Amnezja mi się nie spodobała po prostu. To nie jest gra dla mnie. W ogóle się tam nie stra-, Nagrałem odcinek, ale w ogóle się tam nie straszyłem. Jakoś niespecjalnie. W ogóle mam beznadziejny dzień. I z, z uwagi na to, że Darksiders dwa było prioryteto-, priorytetową, ym, zagrajmy na moim kanale, nie mam co robić. Naprawdę, potrzebuję czasu na to, żeby wymyśleć. Mam masę sprawdzianów w następnym tygodniu i jakoś dni nie za dobre. A żeby nagrywać, potrzeba mieć jednak... Ech, potrzeba mieć jednak chęci do tego. Bo inaczej nie mam gadać o bzdurach, nie mam zamiaru gadać o bzdurach, e, czyli praktycznie o niczym. Jak mogę powiedzieć coś, co, co się wydarzyło w szkole, jakąś historyjkę opowiedzieć, bądź po prostu nagi-, naginać, jaka ta gra jest wspaniała, o której właśnie mówię, którą właśnie gram. Ale nie, ludzie, ja muszę, ja muszę się po prostu zastanowić, co ja mam dalej zrobić. Bo chwilowo to ja nie mam pomysłu w ogóle. No. No to na razie to u mnie jest źle. No, postaram się jeszcze coś, no nie, kurde, naprawdę muszę się zastanowić, co, jako, co, co, co będę robił na tym kanale jeszcze, a chwilowo to jest dupa i lipa i muszę niestety chyba pozwolić na to, żeby była cisza na tym kanale, bo nie widzę tutaj innego wyjścia. A Minecrafta nie będę nagrywał nigdy w życiu. Znaczy no, zdarzało się, ale już tego nie będę robił. No. No to na razie, ludzie. Przykro mi. Cześć.